Witam Państwa. Dzisiaj będę opowiadać o przemocy wobec dzieci. W związku z tym nie czekają nas miłe chwile, ponieważ nie sposób o tym mówić z uśmiechem, z dowcipem i nawet teoretycznie, ponieważ zjawiska związane z przemocą wobec dzieci mają ogromny ładunek emocjonalny, bardzo wiele dramatyzmu, ale także niestety bardzo wiele komplikacji różnego rodzaju. W związku z tym będę musiał sięgnąć tutaj nie tylko do opisu pewnych zjawisk psychologicznych, ale także trochę zająć się historią. Spróbuję Państwu najpierw opowiedzieć właśnie o historii złego traktowania dzieci. W drugiej części opowiem o próbach poszukiwania wyjaśnienia faktów przemocy wobec dzieci, badaniach różnego rodzaju, które prowadzono po to, żeby się dowiedzieć, co decyduje o tym, jakie są siły sprawcze prowadzące do przemocy. I wreszcie w trzeciej części opowiem Państwu o tym, jak można pomagać, co można robić, żeby przemocy wobec dzieci było mniej i żeby krócej trwała. Przemoc wobec dzieci jest częścią przemocy w rodzinie, przemocy domowej w ogóle. W innych swoich wykładach opowiadałem o przemocy w stosunku dorosłych, o przemocy wobec kobiet. W Polsce sporo się zaczęło dziać różnego rodzaju rzeczy związanych z przeciwdziałaniem przemocy w rodzinie. Ale wyraźnie widzimy, że ten fragment, ta część przemocy domowej, przemocy w rodzinie, która dotyczy przemocy wobec dzieci, jest trudniejsza do uchwycenia, do zobaczenia, do podjęcia. Z prostego powodu, że dziecko nie ma tej możliwości, jak dorosła osoba, na przykład bita kobieta, szukania pomocy, dawania sygnałów o swojej krzywdzie, o swoim cierpieniu. Dlatego pierwszym, najtrudniejszym krokiem właściwie jest docieranie. Docieranie do faktów, do informacji. Czasem w części przypadków dzieci same potrafią dawać takie sygnały, ale to są stosunkowo rzadkie przypadki wtedy, kiedy dziecko, nie mogąc wytrzymać tego, co jego rodzice czy opiekuni robią w domu, uciekają i wtedy trafiają do izb dla dzieci, do jakichś pogotowi opiekuńczych i wtedy można zobaczyć. Ale też nie tak łatwo, ponieważ często się zwraca uwagę na to, że dziecko naruszyło jakieś reguły, że uciekło, albo że się nie uczy, albo że się źle zachowuje.
Dopiero przy jakimś uważnym przyglądaniu się tego, rozmawianiu z dzieckiem wydobywamy informację o tym, że dziecko było bite, było maltretowane. Innym źródłem informacji o przemocy wobec dzieci mogą być sąsiedzi, ci, którzy żyją za ścianami. No ale te ściany są grube, a poza tym nawet jeżeli przez te ściany docierają akustyczne sygnały, to zareagowanie na to w odpowiedni sposób, nawet usłyszenie rzeczywistej treści tego komunikatu, jakim jest płacz dziecka, nie jest wcale łatwe. Oczywiście można powiedzieć, ale są jeszcze inne miejsca, w których można, jak się umie zobaczyć, dostrzec krzywdę, cierpienie, maltretowanie dziecka. Są wychowawcy, nauczyciele, którzy jakby byli uważniejsi w sprawie siniaków, w sprawie złego wyglądu czy pewnych zmian zachowania. Może by mogli zobaczyć, że to nie było przewrócenie się w czasie zabawy, gry w piłkę, tylko tam za tym stała jakaś twarda, ciężka, silna ręka dorosłego. Tak więc docieranie do samych zjawisk przemocy w rodzinie jest niełatwe. Ale to niestety nie jest cała komplikacja. Są poważniejsze powody, które utrudniają dostrzeganie. Dostrzeganie. Jeszcze nie mówimy o interweniowaniu. Niestety tak się składa, że złe traktowanie dzieci, na które zaczynamy teraz zwracać uwagę, nazywać po imieniu, ma bardzo długą historię. I od razu można powiedzieć, że historia złego traktowania dzieci, bicia, maltretowania, ranienia, zabijania, sprzedawania, wyrzucania, topienia, duszenia dzieci jest bardzo długa. A historia chronienia dzieci i dostrzegania, że to jest coś złego, jest bardzo krótka. Gdybyśmy mogli sobie porównać historię naszego gatunku do ilości liści na tym drzewie, to właściwie nie byłoby specjalną przesadą, gdybyśmy zobaczyli, że wśród tych tylu stuleci istnienia człowieka na Ziemi tylko może jeden albo dwa listki z tego całego drzewa oddają ilość czasu, kiedy ten gatunek, do którego należymy, się naprawdę zaczął tym zajmować, zaczął dostrzegać, że dziecko bywa często krzywdzone i zaczął podejmować mające na celu ochronę dzieci. W gruncie rzeczy można powiedzieć, że historia złego traktowania, bardzo złego traktowania dzieci jest równie długa i stara jak historia całego naszego gatunku. Złego traktowania Nie tylko złego traktowania, w ogóle dostrzeganie, że dziecko jest istotą ludzką. To może się wydawać dziwne, ale kiedy uważnie przyjrzymy się naszej historii, kiedy uważnie przyjrzymy się różnego rodzaju dokumentom pokazującym, jak wyglądało życie ludzi i stosunek do dzieci 1000, 2000 lat temu, ale także 500, 400, 300, 200, 100 lat temu, to zobaczymy właściwie nieustanne pasmo nie tylko złego traktowania dzieci, ale w ogóle niedostrzegania ich praw, ich istnienia jako istot ludzkich. To chodzi o wiele różnych rzeczy. Zacznijmy od samego bicia, ale są różne formy bicia, o tym będę mówić później, ale bicia bez granic. To cała historia od czasów antycznych aż właściwie do XVIII wieku. Bicie dzieci, i to właśnie bez granic w zasadzie, było zalecane jako podstawowa metoda wychowawcza. Ale właściwie do dzisiaj w takim potocznym myśleniu ludzi kary cielesne mogą być pożytecznym albo nawet podstawowym sposobem kształtowania pożądanych cech u ludzi. Zapisy tego można znaleźć w bardzo wielu miejscach. Także w podstawowym dla cywilizacji zachodniej, dla cywilizacji chrześcijańskiej dokumencie, księdze wielkiej, jaką jest Biblia. Można znaleźć zapisy w Księdze Przysłów. Karcenia chłopcu nie żałuj, gdy rózgą uderzysz, nie umrze. Rózga i karność udziela mądrości. Chłopiec pozbawiony sobie jest wstydem dla matki. Karanie syna przyniesie ci szczęście i sprawi rozkosz twej duszy. W wielu różnych miejscach można znaleźć zapisy, które mówią o tym, że sprawianie cierpienia, kary cielesne są czymś dobrym, czymś, co nie tylko może, ale powinny być udzielane dla dobra dzieci. Dziateczki rózeczką Duch Święty bić każe. To oczywiście nie jest wezwanie do okrucieństwa. Biblia nie wzywa do okrucieństwa wobec dzieci. Różnego rodzaju przekazy po prostu mówią, że bicie, że stosowanie kar cielesnych, że sprawianie cierpienia, bo o to chodzi w tych zaleceniach, to jest coś, co jest potrzebne.